Dzień dobry i dobry wieczór. Kolejny tydzień w tygodnikach i tygodniki w ciągu tygodnia. Tym razem trochę o treści, o zawartości. Niestety nadal bez Tygodnika Powszechnego. Być może fakt, że muszą zmieniać siedzibę, sprawił, że nie potrafią chwilowo wysyłać poza Kraków przynajmniej elektronicznej wersji tygodników. Szkoda, ale w tych trzech pozostałych też jest o czym mówić i o tym za chwilę. Okładki tradycyjnie nie są najmocniejszą stroną, muszę powiedzieć, tygodników. Newsweek, Newsweek ma oto taką okładkę z Krystyną Jandą z jednej strony, a z drugiej strony chyba z premierem Pinokiem, choć to nie jest zdjęcie takie, żebym natychmiast go rozpoznawał, i wielki napis, jak ukryć katastrofę szczepionkową. Co ciekawe, moim zdaniem odpowiedź na to nie pada w numerze. To ciekawa jest koncepcja, choć może złośliwie tylko nie rozumiem zamysłu redaktorów. Przegląd ma zacny temat, dlaczego tak mało, czyli chodzi o szczepienia oczywiście, ale znowu ze strasznie brzydką grafiką. I polityka chyba najciekawsza, kto, gdzie, kiedy, narodowy chaos szczepionkowy, z ładnym pomysłem grafiki, gdzie zegar, a jak wiadomo na tarczy zegara mamy dwanaście godzin, odpowiada dwunastu miesiącom dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i stanowi taki rodzaj kalendarza szczepień. To ładny i fajny pomysł. Natomiast co w środku? No zacznę od tego Newsweeka, który mnie no, zdziwił, nie wiem. Czasem w Newsweeku już nic właściwie mnie nie dziwi. I, ale jeżeli mowa o tych właśnie szczepionkach, no to jest to o bałaganie, ale to właściwie wszyscy o tym bałaganie większym czy mniejszym piszą. Newsweek chyba z największą uwagą zajmuje się też tak zwaną aferą celebrytów. Ja mówię tak zwaną, bo mnóstwo osób się oburza, że tak wybitnych, mówię to bez złośliwości, aktorów jak Krystyna Janda, czy nie wiem, Olgierd Łukaszewicz nazywa się celebrytami.
Rozumiem, unikam tego, choć formalnie celebrytami oni są, bo celebryci to nie jest tylko, to nie są tylko osoby z tego żartobliwego powiedzenia, że osoby znane z tego, że znane, tylko w ogóle osoby publiczne, którymi interesują się media, również media takie typu plotkarskiego. No i nie wiem, Jandą się interesują, no może to nie jej wina, ale tę definicję spełnia. Mniejsza o to, bo chyba to jest najmniej istotne. Dość jest zadziwiający wywiad z Ireneuszem, profesorem Ireneuszem Krzemińskim, przeprowadzony przez Aleksandrę Pawlicką, bo Ireneusz Krzemiński ma dość właśnie proste, prostą definicję tego, odpowiedzi na pytanie, jak ukryć katastrofę szczepionkową. Otóż on mówi, że biorąc pod uwagę nieporadność działań tego rządu, trudno nie mieć podejrzeń, że to, co wydarzyło się z dystrybucją szczepionek w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym i zaszczepieniem kilkunastu aktorów, którzy zgodzili się wystąpić w akcji promującej szczepienia, było ukartowane. Nie można wykluczyć działania służb, które tak zamotałyby całą sprawę, by wykreować z niej aferę. To jest zdumiewające logicznie, bo okazuje się, że władza tak nic nie potrafi zrobić, że żeby to ukryć, potrafi wykonać jakiś absolutnie genialny ruch, a mianowicie namówić demokratycznie wybranego rektora Uniwersytetu Medycznego i nie kilkanaście, tylko jednak kilkadziesiąt, panie profesorze, bo mowa jest o sześćdziesięciu, zdaje się, osobach, z których poznaliśmy niepełną trzydziestkę ciągle tylko, więc żeby namówić te osoby, no w większości znane, a może w stu procentach, z absolutnej postawy antypisowskiej i raczej znane z tego, że nie są idiotami, tylko osobami inteligentnymi, namówić do udziału w tego typu akcji, no to muszę powiedzieć, że to Hans Kloss by chyba tego nie potrafił. A tu się okazuje, że nieudolna władza potrafi wykonać perfekcyjną, oszukańczą akcję. Nie jestem w stanie pojąć tej ryzyki, tej logiki, ale niestety, tak jak nie jestem w stanie w ogóle pojąć tego dość histerycznego wywiadu z jeszcze licznymi błędami, bo na przykład to już trochę pretensja do, do dziennikarki, dlatego że w autoryzacji zwraca się uwagę osoby, z którą się rozmawiało, że popełnia jakieś błędy rzeczowe i się je usuwa. A tu na przykład Ireneusz Krzemiński nam stwierdza, właśnie czytam, że niejaki biskup krakowski zabrał siedzibę Tygodnikowi Powszechnemu. Budynek podarowano, podarowany po wojnie po to właśnie, aby tygodnik nie był zależny od władz państwowych. No nie, no pomieszanie z poplątaniem. To nigdy oczywiście nie był budynek własnością Tygodnika Powszechnego, czy też wydawnictwa Znak, które przez całe lata go wydawało. To były po prostu użyczone przez kurię biskupią pomieszczenia w całym takim zestawie budynków kurii krakowskiej.
Notabene, o czym już kilkakrotnie przedstawiciele Tygodnika Powszechnego i jego wydawcy mówili, wynajmowane od biskupów krakowskich przynajmniej w ostatnich latach za normalną komercyjną cenę. Więc oczywiście arcybiskup Jędraszewski zrobił rzecz tyleż idiotyczną, co obrzydliwą, natomiast no naprawdę niczego nie zabrał. To jest drobna pomyłka, ale od tego jest poważny tygodnik opinii, żeby takich, żeby takich głupich błędów nie, nie puszczać i nie pozwalać kompromitować się swojemu, swojemu rozmówcy. Więc też jakieś takie niezrozumiałe są, jakaś czysta nienawiść wobec profesora Ledera i jego znanych, bardzo ciekawych tez na temat polskich stosunków folwarcznych. Tutaj Leder występuje w ogóle jako pan Leder, co jest już takim też przejawem kompletnego lekceważenia. To jest jednak wybitny naukowiec. Co najmniej niczym nie gorszy od profesora Krzemińskiego, więc myślę, że jeżeli mówi się o innym naukowcu, to yy, naukowiec powinien to robić z jakim takim szacunkiem. I jeszcze tenże pan Leder, który błyska jak sztuczne złoto na salonach intelektualnych. Yy, Muszę powiedzieć, że mam odruch, przepraszam, wymiotny po czymś takim. Znaczy to jest poziom jakiejś, jakiejś nie wiem, pisowskiej narracji, obrzydliwej zupełnie. Nie, nie zdziwiłby mnie u uznanych braci, ale nie w, jednak w Newsweeku, no, do którego mam ciągle mnóstwo zastrzeżeń, ale które uznaję za profesjonalne pismo. <clears throat> Takich, takich niestety kwiatków w tym wywiadzie jest mnóstwo, no właściwie się głównie składa z takich kwiatków, zdumiewające. Jest też rozmowa Tomasza Lisa z, z Leszkiem Czarneckim na temat tego, jak mu to zabrano bank. Rozmowa, w której nie powiem, nawet Lis stara się zadać parę trudnych pytań, ale na te trudne pytania nie padają właściwie żadne odpowiedzi. Taka może najbardziej kuriozalna sprawa to jest, kiedy Lis pyta, ile pieniędzy stracił pan trzydziestego pierwszego grudnia, czyli wtedy, kiedy bank został przejęty. Na co bankier Czarnecki odpowiada, nawet nie wiem. Bardziej mi szkoda akcjonariuszy mniejszościowych, obligatoriuszy, którzy stracili pieniądze, zrobiono im wszystkim straszną krzywdę. No, dość to jest zdumiewające, jeżeli jednak właściciel banku nie wie, nie potrafi podać żadnych kwot. Ja rozumiem, że to jest trudno podać co do złotówki, ale że jednak jakiejś wyobrażonej mniej więcej kwoty, jak on widzi swoją stratę, nie potrafi podać, nie rozumiem. Ale co gorsza, ten wywiad nie odsyła, a powinien. Tak naprawdę ja bym postawił tekst, o którym za chwilę bezpośrednio przy tym wywiadzie, Ale przynajmniej odesłał do istniejącej w tym samym numerze analizy przejęcia Idea Banku pióra Konrada Sadurskiego, dobrego dziennikarza ekonomicznego, która jest, no mówiąc delikatnie, dużo bardziej zniuansowana i tak jak zresztą w innych pismach, bo o tym też pisze Polityka. No niestety przykro powiedzieć, niezależnie od tego, że władza PiS ma być może w tej sprawie różne grzechy na sumieniu, to były wszelkie formalne i merytoryczne przesłanki, żeby takie rozwiązanie zrobić i o tym zresztą mówią też bardzo poważni bankowcy, zupełnie niezależnie od władz PiS, jak na przykład prezes I N G Banku Śląskiego, dużego kapitału holenderskiego. On naprawdę nie musi bać się władzy pisowskiej, a nawet gdyby się bał, to z kolei nie musi udzielać na ten temat żadnych obszernych wywiadów, a takich to wywiadów udzielił, więc jeżeli to zrobił, to jakieś racje merytoryczne widać były. Mówię o tym dlatego, że już tyle razy przeczytałem, że tak zwaną aferę z celebrytami, z tak zwanymi celebrytami wymyślono po to, żeby przykryć kradzież banku, banku Czarneckiego. Muszę powiedzieć, że jest to piramidalna bzdura na poziomie jakichś różnych koncepcji, nie wiem, foliarzy albo, albo wręcz koncepcji smoleńskich. Nie, nie, proszę Państwa. No niestety rzeczywistość nie jest czarno-biała. I tak jak już nie pierwsza rzecz, kiedy PiS robi rzeczy wredne, ale też dlatego, że są ku temu możliwości, bo zostały wcześniej stworzone, czy to w polskim prawie, czy w polskiej praktyce politycznej, czy w polskim obyczaju. Tak samo i tym razem, tak samo i tym razem Leszek Czarnecki źle prowadził ten bank, ten bank był w fatalnej kondycji, naprawdę nie z winy PiSu, a w każdym razie zdecydowanie nie głównie z winy PiSu. No i dostał, dostał to, to, co dostał. Gdyby ten bank zostawić, wszystko wskazuje na to, wbrew buńczucznym zapowiedziom Czarneckiego, że skończyłoby się to katastrofą polskiego systemu bankowego ze stratą dla nas, jako siłą rzeczy korzystających z rozmaitych usług bankowych. Więc ta, ta schizofrenia Newsweeka, zresztą nie pierwszy raz przeze mnie już chyba sygnalizowana, że z jednej strony wywiad, który jest wywiadem no nieco dworskim, powiedziałbym, a z drugiej strony bardzo rzetelna analiza, wzajemnie sobie przeczące. Ja doceniam pluralizm, ale jeżeli oba teksty są materiałami redakcyjnymi, no to jakiś rodzaj harmonii między tymi tekstami byłby spodziewany, a jeżeli tej harmonii nie ma, to przynajmniej oczekiwam od redakcji, że wytłumaczy mi, dlaczego prezentuje dwa właściwie sprzeczne stanowiska w jakiejś sprawie.
Ja chętnie z całego życia publicznego biorę różne wersje i sam sobie wyciągam z nich jakąś średnią albo i nie średnią, ale w ramach jednego pisma, jednej myśli przewodniej, jednej redakcji nie rozumiem. Natomiast bardzo z kolei chciałem w tym Newsweeku pochwalić tekst, który mnie oszukał, a mianowicie Renata Kim w takich obrazkach trochę, rozmowach z różnymi ludźmi opisuje to, jak wbrew wszelkim postanowieniom i prawu ustanowionemu przez PiS, no, związanemu z, z zablokowaniem działalności hoteli, pensjonatów i tak dalej, i tak dalej, z powodów covidowych. Jakżeż rodacy sobie radzą, bo to jest tekst oparty na pewnej pułapce, znaczy zaczyna się od tego, jak to, no taka powiedziałbym chyba głównie warszawska klasa średnia albo wyższa klasa średnia, kombinuje, jak tutaj złamać czy obejść te wszystkie przepisy. Ja od razu zaznaczę, wiem, że znaczna część tych przepisów została wprowadzona niezgodnie z prawem, ale nie zmienia to faktu i tego żaden poważny człowiek, o ile wiem, nie kwestionuje, że znowu, może nie wszystkie, ale znaczna część tych przepisów jednak służy opanowaniu epidemii czy pandemii. Jest więc w naszym wspólnym interesie. Tu natomiast mamy do czynienia z całą galerią osób, które uważają, że oczywiście z kowidem trzeba walczyć, no ale przecież ja nie. Ja muszę pojechać na narty albo na sanki. Moje dzieci nie mogą stale siedzieć w domu. To są, to są ci ludzie, którzy chyba nie mają świadomości, jakie setki tysięcy polskich dzieci na żadne ferie nigdy nie jeżdżą, a często i na wakacje nie jeżdżą. No ale jak wiadomo, bogaty biednego nie zrozumie. I otóż w tym tekście Renaty Kim jest taka przewrotka, bo raptem tekst, który wydaje się tylko beznamiętnie relacjonuje te różne kombinacje naszych rodaków, a w tym, jak wiadomo, jesteśmy genialni. Na przykład tu jest taki przykład. Na niektórych stokach właściciele wyciągów oferują ciekawą usługę. Oni wywożą na górę sprzęt, narciarze jadą wyciągiem jak zwykli turyści i odbierają go na górze. No dzięki temu omija się te skądinąd źle skonstruowane, skonstruowane przepisy. Albo jest jeszcze inna metoda, wynajmujesz parking, a nocleg jest w cenie parkingu. Znajomy podpisywał też umowę bezterminową na wynajem pomieszczeń i rozwiązywał ją, gdy wyjeżdżał. No, yy, Mistrzostwo świata w kombinowaniu, tylko nie wiem, czy my sobie zdajemy sprawę z tego, że Tak naprawdę to są, to łamanie prawa, nawet jeżeli to prawo ma swoje liczne wady, to przecież nie jest coś, co jest jednorazowe. To jest coś, co ach, pewnie już mało kto to czytał, a jeżeli czytał, to mało pamięta. Kazimierz Wyka to opisywał po drugiej wojnie światowej. Życie na niby to się nazywa. To jest tak, jak w krew wchodzi, że cnotą niemalże obywatelską jest oszukiwanie państwa i oszukiwanie de facto społeczeństwa. Warto by było, żeby media podjęły ten wątek, choć w atmosferze walki na śmierć i życie z PiS-em to będzie bardzo trudne oczywiście. Może przy jakiejś okazji jeszcze do tego wrócę. Więc jak mówię, no taki nierówny ten Newsweek, tyleż ciekawy, co irytujący, choć też może ciekawe jest przypomnienie w dobrym tekście Jacka Pawlickiego o tym, dlaczego Izrael szczepi najszybciej na świecie. Przypomnienie sobie, że przecież rządzący tym krajem gość jest no, równie nieciekawym typem jak Jarosław Kaczyński. I że tak naprawdę sądzę, to już trochę moja dopowiedziana do tego, do tego dobrego informacyjnie tekstu teza, polega na tym, że, że tak naprawdę to nie jest zasługa Netanyahu, który tylko sprytnie propagandowo to wygrywa, tylko tego, że po prostu od lat izraelski system opieki zdrowotnej jest bardzo dobrze skonstruowany, czyli zrobiono tam coś, czego u nas przez tyle dekad, przez trzy kolejne dekady drugiej, trzeciej Rzeczpospolitej nie zostało zrobione i na co w ogóle nie zwracaliśmy uwagi, bo większość tej głośnej opinii publicznej spokojnie sobie radziła w prywatnej opiece zdrowotnej. A jak przyszedł kryzys, to się okazało, że prywatna opieka zdrowotna to jednak trochę za mało. Za chwilę o całej, o dwóch pozostałych tygodnikach. Mamy jeszcze Politykę, która tym razem jest, nie ma tu jakichś wyjątkowo mocnych bomb, z wyjątkami, ale prezentuje swój stały, dobry, wysoki poziom. I no dwa teksty, które jednak muszę polecić, oba okołoszczepionkowe. Jeden to jest dość wstrząsający tekst Violetty Krasnowskiej i szczerze powiem, tak nawet patrzenie, no jest tutaj w małej takiej zapowiedzi na, na okładce, ale to właściwie się należałaby okładka temu. To jest o tym, że Polska jest zalana milionami chyba maseczek, co do których przydatności żaden ekspert Nie wypowiada się krytycznie, tyle tylko, że my mamy maseczki, które są nic nie warte. To są sfałszowane maseczki na ogół z Chin i nikt tego nie sprawdza. No i to jest prawdziwy problem. To jest tak, że państwo, bo to jest właśnie wina państwa, różnych jego instytucji, niektóre z nich coś próbowały z tym robić, ale zostały spuszczone, no wiadomo po czym zostały spuszczone. Łącznie na przykład z taką, to już tylko anegdotka, pamiętacie Państwo ten osławiony wielki transport tym wielkim samolotem tych maseczek, które podobno kupił K G H M, a to nieprawda, zapłacił za to Skarb Państwa i które nasz premier Pinokio witał serdecznie na lotnisku. Otóż nie wiadomo, a tam było jakieś setki tysięcy tych, tych maseczek, bo dość szybko się okazało, że to jest pic na wodę te maseczki, że one do niczego nie służą, bo nawet nie wiem, czy, czy w toalecie do czegoś by się nadały. Otóż nie wiadomo, co się z nimi stało. Wyparowały. I nie sposób od żadnych władz uzyskać informacji, czy one gdzieś leżą, czy też na przykład radośnie zostały rozdystrybuowane i kto na tym zarobił. To bardzo jest ciekawa rzecz, moim zdaniem warta, no właściwie pierwszych stron w, w dziennikach. I drugi, tradycyjna moja pochwała dla działu nauki w polityce Pawła Walewskiego, zastrzyk wiedzy na temat szczepionek. Niby nic nowego. To jest kolejny taki przegląd tego, co wiemy i takich odpowiedzi na podstawowe pytania, od, od pytania, po co w ogóle te szczepienia, przez to, że czy, czy badania nad szczepionkami trwały za krótko, aż po, aż po na przykład to, czy, czy zaszczepieni będą rzeczywiście dostawać jakieś przywileje i jakie. Było już trochę takich tekstów. Ten jest, powiedziałbym, wzorcowy. Niestety podejrzewam, że na polityce kropka p l jest on w płatnej wersji za paywallem, ale gdybym mógł coś apelować do Jerzego Baczyńskiego, to uważam, że dla dobra wspólnego akurat ten tekst należałoby zwolnić i masowo wręcz kolportować gdzie się da, bo wyjątkowo dobrze opisuje wszystkie te niesłychanie ważne sprawy. A jeszcze nie dalej, jak dziś tłumaczyłem komuś z osób absolutnie przekonanych co do szczepionek, że jest jakaś istotna, merytoryczna przyczyna szczepienia poza personelem medycznym, również rodzin personelu, personelu medycznego. W tym tekście jest też odpowiedź dlaczego. Jasna i prosta, ale jak się okazuje, wcale dla nas tak niezrozumiała. I wreszcie przegląd, jak zwykle taki biedny, Brat tych wielkich i bogatszych tygodników, ale jak zawsze z paroma rzeczami bardzo fajnymi, no, z zupełnie wstrząsającą historią opisaną przez Roberta Walenciaka, jak, jak w wyjątkowo chamski sposób został wykończony, wyrzucony z pracy polski ambasador w Japonii i to ambasador już mianowany przez Dobrą Zmianę. Znaczy trochę schadenfreude mam, bo, no bo ten pan się sam pchał, że tak powiem, do dobrej zmiany i dobra zmiana go, żeby było śmiesznie, bez żadnego merytorycznego powodu. Po prostu podpadł nomen omen papieżowi, ale takiemu papieżowi przez R Z. No, no historia jest nieprawdopodobna. Znaczy jakby z tego zrobić jakiś film, to właściwie nie wiem, byłby to chyba jeden z najbardziej groteskowych filmów na, na świecie. Jest wreszcie druga część, ale autonomiczna, dobrego historycznego tekstu o Czarnej Ospie w Wrocławiu, czyli tej słynnej i opisywanej zresztą już wiele razy historii z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, w której wydobyte na wierzch są dwie bardzo ważne rzeczy. Że oto z jednej strony, i takie właśnie nawiązujące do współczesności, że z jednej strony ta, ta epidemia wybuchła z winy no, władz politycznych, poczynając od tego, że tym pierwszym, który, który tę ospę przywiózł do Polski, był z Indii, był agent wywiadu, który w związku z tym wszelkie, że tak powiem, sprawdzania go no, były blokowane w sposób oczywisty, w sposób oczywisty wtedy, choć pewnie i dziś tak by było. I że z jednej strony potworny grzech władzy, bo można było dużo szybciej sprawę opanować, ale z drugiej strony, kiedy już władze, i to partyjne, no nie oszukujmy się, podjęły szesnastego lipca decyzję, że już świadomiły sobie, że we Wrocławiu jest czarna ospa, to cała akcja masowych szczepień została przeprowadzona no właściwie perfekcyjnie. I to mimo, że przecież takich doświadczeń Polska wtedy jeszcze nie miała, że to było absolutnie pionierskie. Bardzo ciekawe zderzenie takich dwóch, dwóch rzeczy, też pokazujące, jak czerń przeplata się z bielą. I tradycyjnie chwalę za przegląd, za takie wielogłosy, które no, może są prostą formą dziennikarską, ale z ogromnym zainteresowaniem czytam kolejny odcinek takiego serialu, dlaczego mimo kryzysu PiS Lewica nie zyskuje w sondażach. I znowu nie jest tak, że któreś z tych pojedynczych wypowiedzi różnych osób, polityków, naukowców, jest taka ciekawa, tylko to, że połączone, a w tym numerze mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem takich krótkich wypowiedzi, daje już bardzo ciekawy materiał do jakiejś analizy, czego sobie i Państwu życzę również w kolejnych numerach nie tylko Przeglądu, ale wszystkich tygodników opinii. Dziękuję bardzo.